Zostaw łapkę w górę i subskrypcję z dzwoneczkiem w ciągu 5 następnych sekund, a otrzymasz skina Travisa Scotta na swoje konto w Fortnite za darmo. Jeszcze na wstępie tego filmu chciałem wam przypomnieć o wielkim konkursie na rzadkie konto do Fortnite'a, na którym m.in. znajdują się takie skiny jak Renegade Raider, fioletowy Skull Trooper czy różowa Ghoul Trooperka. Jeżeli chcecie wziąć udział, to wystarczy, że zasubskrybujecie kanał mój oraz kanał Nadala oraz zaobserwujecie wszystkie Instagramy, które znajdują się w opisie tego filmu. No i co, moi drodzy, wszystkim życzę powodzenia i zapraszam do oglądania. Siemano mordeczki, z tej strony hexo, w tym filmiku porozmawiamy sobie na temat koncertu oraz darmowych wyzwań Travisa Scotta. Koniecznie dajcie ten film do końca, a jeżeli jesteście na tym kanale, to koniecznie zasubskrybuj go wraz z dzwoneczkiem, ponieważ lecimy po 120 tysięcy subskrypcji. No i też możesz wpaść na mojego Instagrama oraz na mojego Discorda. Wszystkie linki znajdują się w opisie, a teraz zapraszam do oglądania. Także do Fortnite'a nadciąga koncert Travisa Scotta. No i generalnie, jak pisze Epic Games na swoim blogu, w dniach 23-25 kwietnia wyruszcie w niepowtarzalną podróż muzyczną wspólnie z Travisem Scottem i zobaczcie światową premierę jego nowego utworu. Astronomical to zainspirowane twórczością wytwórni Cactus Jack doznanie nie z tego świata stworzone od podstaw Fortnite. Aby każdy mógł poznać Astronomical, przygotowaliśmy różne daty trasy dla graczy na całym świecie. Wskakujcie na koncert, którego termin najbardziej wam odpowiada, lub obejrzyjcie powtórkę ze znajomymi, jeśli nie udało wam się załapać na imprezę na żywo. No i generalnie za chwilę przedstawię wam właśnie terminy wszystkich koncertów. No i generalnie no to właśnie w to wydarzenie będziecie mogli dołączyć już 30 minut właśnie przed startem koncertu. Także wydaje mi się, że jest to naprawdę, naprawdę spoko. Więc generalnie, moi drodzy, no to wszystkie właśnie godziny jest to czas środkowo-europejski. I generalnie no to właśnie pierwszy koncert jest w piątek 24 kwietnia o 1:00. Następnie mamy piątek 24 kwietnia o 16:00, sobotę 25 kwietnia o 6:00, sobotę 25 kwietnia o 17:00, niedzielę 26 kwietnia o północy. Także to są właśnie daty wszystkich koncertów, a w sumie bardziej tego jednego koncertu Travisa Scotta. No i generalnie, moi drodzy, no to jeżeli wejdziecie właśnie na ten event, no i wystarczy, że po prostu tam pewnie z 10-15 minut będzie jakiś koncert Travisa Scotta, to otrzymacie taką właśnie lotnię i dwa ekrany malowania, więc wydaje mi się, że jest to naprawdę spoko, a lotnia generalnie nazywa się Cyklon Astro World. Także co, wydaje mi się, że jak najbardziej warto wbić na taki event, żeby właśnie odblokować te darmowe nagrody. Tym bardziej już dzisiaj, czyli 21 kwietnia, do gry powinny wejść nowe wyzwania, dzięki którym to będziemy mogli odblokować darmowe graffiti, darmowy sztandar oraz darmową emotkę. A najdokładniej tą emotkę z mikrofonem. Tym bardziej, moi drodzy, właśnie do gry zostało dodane naprawdę wiele skinów, no i między innymi właśnie Travis Scott. No i wygląda on tak i jest on według mnie naprawdę, naprawdę kozacki. Tym bardziej tutaj macie właśnie jego styl, jest to bardziej taki robotyczny styl, nie wiem dokładnie, o co tutaj chodzi, ale generalnie no to do gry został jeszcze dodany Astrojack, czyli właśnie tak jak było tam napisane wcześniej, była to inspiracja właśnie dla tego albumu dla Travisa Scotta, dlatego zapewne pojawił się on właśnie tutaj w Fortnite. No i tym bardziej, moi drodzy, no to mam taką informację dla was, a najdokładniej od 22 kwietnia, jeżeli będziecie oglądali właśnie streamera CypherPK na Twitchu, no to będziecie mogli otrzymać darmowe nagrody, a najdokładniej graffiti oraz malowanie, które wygląda właśnie tak, jak widzicie teraz na ekranie i wystarczy, że tylko połączycie właśnie konto Epic Games z kontem na Twitchu, no i będziecie po prostu oglądali tego streamera, no to właśnie wtedy będziecie mogli sobie odebrać za darmo takie oto nagrody. Tym bardziej, moi drodzy, no to właśnie w plikach gry znajduje się również pakiet, który nazywa się Astronomical Gear i możliwe, że to też będą jakieś wyzwania właśnie od Travisa Scotta, a najdokładniej mamy tutaj emotkę, kill-off oraz malowanie, albo po prostu będzie to jakiś zestaw w sklepie. Co do samego skina Travisa Scotta, no to według przecieków miał on się pojawić już dzisiaj, czyli 21 w sklepie. No ale wyszło jak wyszło, no i najprawdopodobniej pojawi się on albo dziś wieczorem, w sensie na nowym sklepie, albo pojawi się on właśnie wraz z wejściem pierwszego koncertu, czyli 24, w co wątpię, ponieważ raczej będzie on wcześniej, czyli gdzieś 23, 22. No i generalnie, moi drodzy, no to jeżeli ten skin pojawi się w sklepie, no to wydaje mi się, że zorganizuję dla was właśnie jakiś konkurs właśnie na tego skina. No i w ogóle tak, gdzie będzie się odbywał cały event? No to już wam mówię, na Potnych Piaskach i zapewne sami będziecie się mogli o tym przekonać, ponieważ do gry właśnie wraz z wejściem tego eventu zostanie dodany specjalny tryb, który zapewne będzie miał tak samo jak to było z Marshmello. No i generalnie wtedy cała strefa będzie zamykała się właśnie tam, gdzie będzie cały ten koncert, czyli właśnie ten koncert Travisa Scotta. No i możecie się na rzeczy, ponieważ między innymi właśnie Travis Scott na tym koncercie puści piosenkę, której jeszcze nigdy nie grał, a najdokładniej premierę jego nowego utworu. Także wydaje mi się, że jest naprawdę warto, żeby po prostu zajrzeć sobie, nawet jak nie gracie w Fortnite'a, na ten chociażby evencik. Nie dość, że zgarniecie sobie darmowe itemki, to jeszcze będziecie mogli przesłuchać właśnie nutę, której jeszcze nigdzie nie ma, jako pierwsi. Także wydaje mi się, że jest to zaszczyt dla graczy Fortnite'a. No i co, moi drodzy, to już by było na tyle. Swoją drogą w komentarzu napiszcie, czy jesteście naprawdę zajarani tym, że już na dniach właśnie pojawi się event z naprawdę kozackim raperem. Ja byłem Hexo, dziękuję wam za obejrzenie, do zobaczenia i cześć!